Projekt UkwiecONE Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach, a ze mną Anna Traut-Seliga. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja już powiedziałam projekt UkwiecONE, ale to jest jedno hasło, które kryje pod sobą tysiąc właściwie niewiadomych. I chciałam zapytać właśnie o to, jak czujesz się z tymi niewiadomymi, z tym projektem, który zdecydowała, w którym zdecydowałaś się wziąć udział. No ale coraz to nowe karty przed nami odkrywa.
Faktycznie wiele niewiadomych i mnóstwo niespodzianek, ale to może na tym właśnie polega, żeby te niespodzianki odkrywać jedną po drugiej. Projekt UkwiecONE ma bardzo zacne korzenie i ma bardzo zacne cele. Jest to projekt charytatywny, w który włączyło się kilkanaście osób żądnych przygód i niesienia dobra. I wspólnie pracujemy i wspólnie staramy się, żeby efekt był jak najlepszy i żeby to założenie, że będzie to projekt pomagający innym, było jak najefektywniej wypełnione. I to jest właściwie główny cel. Kalendarz, który powstanie dzięki projektowi, ma być całkowicie przeznaczony na cele charytatywne i w związku z tym wydaje się, że no, jest to projekt pożyteczny, a przy okazji no, jest to projekt, dzięki któremu poznajemy się lepiej, przekraczamy kolejne granice hmm, nieśmiałości, może odkrywamy takie pokłady kobiecości w sobie, o których nie wiedziałyśmy, że istnieją i no, staramy się podejść do tego z godnością.
Użyłaś bardzo ładnego słowa korzenie, bo projekt UkwiecONE, my mówimy tu o kwiatach, dużo kwiatów też z nami i, i za nami, za nami też sesja zdjęciowa z kwiatami właśnie. No ale żaden kwiatek, chyba żaden, jeżeli się mylę, to mnie popraw, no nie wyrośnie bez korzenia. Czym są te korzenie dla ciebie, jeżeli mowa o kobiecości?
Przede wszystkim korzenie tutaj można rozumieć wieloaspektowo, ponieważ projekt ten wyrasta stricte ze Skierniewic. Skierniewice, stolica nauk ogrodniczych. Oczywiście te kwiaty są absolutnie niezbędnym elementem odwołującym się właśnie do ogrodniczych tradycji miasta. Jednocześnie kwiaty silnie kojarzą się z kobiecością, w związku z czym no, tutaj pasuje to do siebie jak marchewka do groszku. Korzenie to jest jeszcze właśnie ta takie, taka chęć pomagania ze strony skierniewiczan i skierniewiczanek, więc niesiemy pomoc. I myślę, że to wszystko razem składa się na taki fundament, czy właśnie korzenie tego projektu. W każdym razie w mojej opinii takie są założenia projektu, żeby odnieść się do skierniewickich tradycji i dać wyraz kobiecości, która może być nie tylko Standardowo piękna, może być również dziwaczna, jak widać na załączonym obrazku. Pozdrawiam. No i do przodu.
To już tak na koniec, bo zbliżamy się do czterdziestego siódmego Skierniewickiego Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw i ja bardzo lubię takie metafory. I kiedy myślę sobie o Skierniewicach, to mnie do głowy przychodzi jakiś kwiat, a jaki przychodzi tobie? Może to być kwiat, roślina, warzywo, owoc. Gdybyś miała porównać Skierniewice właśnie do tej warzywniczo-ogrodniczo-owocowej strony.
To prawdziwe wyzwanie. Tutaj mogłabym wymienić mnóstwo różnych owoców i warzyw i kwiatów, które kojarzą mi się ze Skierniewickim, ze Skierniewickim świętem, ponieważ całe moje życie praktycznie towarzyszę temu świętu i mnóstwo różnych owoców, warzyw i kwiatów przez ten czas przewinęło się przez moje życie, ale szczerze myślę, że tutaj zupełnie tradycyjnie podejdę do problemu i jeśli chodzi o warzywo, to powiem bakłażan, jeśli chodzi o owoc, to powiem gruszka, a jeśli chodzi o kwiaty, to powiem ewidentnie mieczyk, ponieważ to jest mój kwiat w tym projekcie i będę go tutaj chwalić i promować. Natomiast dodam jeszcze ewidentnie pieczarkę, ponieważ na święcie kwiatów jest bardzo dużo grzybów użytkowych, które są promowane właśnie przez ich wytwórców. Grzyby odkrywają dopiero przed nami swoje sekrety, są i zdrowe, i bardzo odżywcze, mogą być również lekarstwami. Zwróćmy w tym roku podczas święta kwiatów, owoców i warzyw uwagę właśnie na grzyby.
I tym sposobem, drodzy Państwo, Skarbnica Wiedzy, podpowiedź, na co zwrócić uwagę podczas czterdziestego siódmego Skierniewickiego Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw i uosobienie kobiecno-, kobiecości w tej przyrodniczej, botanicznej wersji Anna Traut-Seliga.